Kamil Szymuszowski po gali KSW 53, właściwie już prawie po całej gali, bo właśnie przed chwilą zobaczyliśmy przemówienie Marcina po jego walce. Kamil, witam serdecznie i dziękuję Ci za to, że przyszedłeś do nas do mediów. Witaj.
Również dziękuję.
Kamilu, zanim będzie o twojej walce, porozmawiajmy na gorąco o emocjach, jakie towarzyszyły Ci podczas walki Marcina z Borysem. Jak widziałeś przebieg tej walki przede wszystkim?
Nie no, fantastyczna walka, bardzo wyrównana, ogólnie kocioł od samego początku, naprawdę takie tempo, że panowie dali naprawdę, myślę, że to będzie jedna z walk wieczoru, 3 rundy i cały czas akcja, non stop zapasy, uderzenia, no naprawdę panowie dali mega walkę. Dla mnie będzie na pewno walka wieczoru.
Widziałeś, jak Marcin się przygotowywał do swojej walki. Czy sądzisz, że w trakcie tego starcia z Borysem wdrożył wszystko, co zaplanował sobie, jaką strategię ułożył w głowie razem ze swoimi trenerami przed galą?
Myślę, że głównie tak, no bo wywierał presję na Borysie, dobrze mu to wychodziło, no tam myślę to obalenie w drugiej rundzie, które Borys wykonał na nim, to go trochę przymęczyło, bo naprawdę ze 2 minuty go trzymał, był na nim. Gdyby go nie przewrócił, to myślę, że ta walka mogłaby pójść w dwie strony, nie?
Marcin zabrał właśnie mikrofon Jurasowi i wykrzyczał, że w ogóle kończy z MMA, zakłada kanał na YouTube, potem się z tego wycofał, zażartował oczywiście. Natomiast powiedział coś takiego, że chciałby rewanżu. Czy ty, już jakby odcinając się od tego, że jesteście kolegami, widzisz potencjał na rewanż w tej walce?
Tak, no bo walka była bardzo równa, no i tak jak mówię, bardzo efektowna, więc oni naprawdę dali super tą walkę, więc rewanż jest jak najbardziej wskazany, bo naprawdę miło się to oglądało, taką pracę jednego i drugiego, nie?
Okay. Siedzisz sobie już tutaj od dłuższego czasu, już tak na spokojnie oglądasz walki, no ale gdzieś tam z tyłu głowy jest ta myśl o tym, że dzisiaj ty swoją walkę przegrałeś, podobnie jak twój klubowy kolega. Co poszło nie tak twoim zdaniem w tej walce? Co cię zaskoczyło w trakcie walki? Co spowodowało, że ta przegrana nastała?
Nie wiem, no chwila nieuwagi według mnie, no bo plan, który założyliśmy z trenerami na samym początku wykonywałem, czyli narzuciłem swoją grę Michałowi, czyli wywierałem na nim presję, czyli to, czego najbardziej chcieliśmy zrobić. No ale co, chwila nieuwagi, dostałem to cios, odcięło mnie, błysło i przegrałem niestety.
Wspomniałeś, jak już tak wcześniej rozmawialiśmy poza kamerą, że są te takie momenty, których nie pamiętasz. To od którego momentu byłeś, że tak powiem, poza swoją świadomością? Co pierwsze pamiętasz po tym nokaucie?
No pierwsze, jak dostałem cios, którego też nie pamiętam oczywiście, to sędzia, który leżał już na mnie i powiedział, że się nie ruszaj, nie wstawaj. Ja tak naprawdę nie wiedziałem, co się dzieje, dopiero jak doszli do mnie medycy, to doszło do mnie, że no już jest niestety po zabawie.
Co usłyszałeś od swojego narożnika, jak pojawili się już w klatce?
No Zabor oczywiście mi powiedział, że taka jest praca i nie ma się czym przejmować, że to jest taki sport po prostu czasem niewdzięczny, a z drugiej strony piękny, tak, i cały czas mi to powtarzali teraz też już po zakończeniu walki, no powoli staram sobie to uświadamiać. No, na początku nie było zbyt lekko, trochę się, że tak powiem, no, rozkleiłem, no bo nie jest to przyjemne dostać knockout po paru sekundach tam, czy niecałej minucie, jeszcze może gdyby to było w którejś rundzie, to jeszcze może by to inaczej, ale no nie zdążyłem nic pokazać znowu, a naprawdę dobrze się czułem i czułem, że ta walka może pójść, dobrze się potoczyć.
Jak sportowiec radzi sobie w takiej sytuacji? Jaki jest plan na najbliższe dni? Co masz zamiar zrobić?
No na najbliższe dni no to planuję odpocząć i wtedy właśnie przez ten okres odpoczynku z rodziną postaram sobie to wszystko w głowie poukładać, co dalej, jak, porozmawiać z trenerami, no i zobaczyć, jak to się dalej potoczy.
Jak pamiętasz swoje pierwsze przegrane gdzieś tam ze swojej kariery zawodowej i porównujesz to teraz z tą sytuacją, to wtedy przeżywałeś bardziej niż teraz? Jak to wygląda?
Wiesz co, myślę, że wtedy bardziej, ale ja nigdy nie przegrałem przez nokaut. To jest moja pierwsza porażka przez nokaut jeszcze w tak krótkim czasie, więc naprawdę serce pęka. Jak się przygotowywało 3 miesiące ciężkich treningów, jeszcze wszedłem w tą walkę bardzo dobrze. No i dostałem ten cios i naprawdę no, nie zdążyłem pokazać innego Szymka, którego zapowiadałem.
Czy sądzisz, że Michał Pietrzak jest w stanie zawojować dywizję 77 w KSW?
Czy właśnie tu jest pytanie, no bo on nigdy nie robił 7-7, tak? To jest jego druga walka w catchweighcie, no jednak te 3 kilo, jednak jak się docina, to jest to już takie, to się tak mówi, że to niby tylko 3 kilo, ale docięcie tych ostatnich 3 kg jest najgorsze u zawodników. Więc jak naprawdę tą wagę będzie robił dobrze, jest naprawdę bardzo silnym, to jest utytułowany zapaśnik, to jest, więc przed nim naprawdę przyszłość, jeżeli chodzi, może naprawdę zwojować, bo ma na to papiery, jak widać też cios ma silny, więc jak najbardziej.
Kamilu, jeszcze raz podkreślam, wielki szacunek dla mnie za to, że do nas przyszedłeś porozmawiać. Dziękuję ci serdecznie, wracaj do formy, wracaj do siebie i czekamy na twoją kolejną walkę.
Ja też bardzo dziękuję, bardzo dziękuję Tobie, wiesz za co ogólnie i naprawdę za wyrozumiałość z twojej strony i jeszcze raz dziękuję InTheCage.
Absolutnie przyjemność, dziękuję ci serdecznie.
Dziękuję również.